No na pewno wszyscy zdawaliśmy sobie sprawę, jaka jest waga gatunkowa tego spotkania. Przyjechaliśmy tutaj na pewno nie oddać pola i tak się też stało. Końcowy wynik o tym świadczy. Na pewno były momenty słabsze w naszym wykonaniu w tej pierwszej połowie. Zaczęliśmy mecz nieźle, strzeliliśmy bramkę. Później do głosu doszło Zagłębie, skończyło się 1-0, dowieźliśmy do przerwy. W drugiej połowie wydawało się, że kwestią czasu, kiedy Zagłębie zdobędzie bramkę. Zdobyło ją co prawda, ale później jeszcze też nas uratował Marciniak. Cieszę się, że szczęście nam dopisało. Strzeliliśmy bramkę na 2-1, mieliśmy jeszcze dwie dobre sytuacje. Rakels nie trafił praktycznie z linii bramkowej. Cieszę się, że chłopaki mimo trzech, może czterech zajęć treningowych starali się jak mogli, żeby wracać do bazy, być ustawionym w tej bazie i po przechwycie piłki próbować organizować ataki. Wynik bardzo cieszy. Jeszcze żeśmy się co prawda w lidze nie utrzymali, ale mamy bardzo duże szanse na to. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze, a teraz zachęcam państwa do zadawania pytań trenerowi Cracovii. Tradycyjnie proszę o przedstawienie się z imienia i nazwiska oraz redakcji, jaką reprezentujecie.
Andrzej Lewandowski, Słowo Sportowe. Panie Mirosławie, czy w przypadku utrzymania ma pan w umowie automatyczne przedłużenie kontraktu?
Panie redaktorze, nie chcę o tym gadać, <laughs> powiem szczerze, bo jeszcze utrzymania nie mamy, nie chcę wybiegać tak w przyszłość. Mam wykonać robotę, chciałbym ją wykonać do końca, a zobaczymy, co będzie dalej.
Mhm. Pan jest w Ekstraklasie debiutantem, o ile dobrze pamiętam.
Tak się zdarzyło, tak.
Nie prowadzi pan.